Tą grę, proszę.
Siema, z tej strony Pavelo. Dzisiaj nagrywam jak zwykle
No.
Może event zrobimy?
y,
A nie.
Nie.
S C P Secret Laboratory.
Iwet!
A jaki chcesz?
Dawajcie event.
Chodźcie tutaj. O, kładź.
Nie, co? Co robisz?
Proszę uciekać.
Nie strzelaj. Czemu mnie postrzeliłeś? Ej, gościu mnie zabił.
Mrugaczem.
Ma. Są, mają.
Ej, czemu gościu mnie zabił?
O co tu chodzi?
Czy oni mnie...
Weź, czekaj.
Poradniej, po co tu chodzi?
Nie wiem, może mnie odrodzi. Co chodzi?
Chodzi o to, że jak y, oni umrą, to się zmieniają w mrugacze. I ostatnia osoba, która chyba będzie, to coś tam ma, nie wiem.
A to...
Się...
O Jezu.
Tylko że tu jest jeden pajac z pistoletem, o już nie.
Dobra, to jest...
Ej, nie tego tak zrobić łatwo.
Dobra, to ciekawy event. Tylko...
Ile was?
Zabiłem? Nie, on zabił. Dobra, spróbuję tam, tak. Dobra. I oni...
Czemu jestem nagle mrugaczem, ale ja powinienem być chyba w innej.
Dobra, zabity! Wy...
Halo?
Ciekawe, czy mrugaczka może tutaj dojść. No nie wiem, ale będzie śmiesznie, jak okaże się, że nie mogą tu dojść. Ej, czy mrugacze mogą tu dojść? Dobra, to nie wiadomo. A, mogą.
O nie, oni mogą.
Dobra, <laughs> nie fajnie. A czemu nie jestem mrugaczką?
To jest peanut zaraza, dobra.
Ja?
O, jestem.
Zabiję, zabił mnie ktoś.
Ale bo to jest peanut zaraza, dobra. <laughs> Walić, walić Gaeta.
Dobra, tam jest typ. Tam jest typ.
Ty musisz zginąć.
Tam jest typ.
I paleta?
U! Jest ka... Głyd. Tutaj jest ten...
Dobra.
No prawie go dź- dźgnąłem, chciałem powiedzieć.
Dobra, mogę tam jakoś dojść?
Dawaj!
Może jak ja szybki w ogóle jestem.
Dobra, zabijemy go.
Ok.
Tak.
Dobra, zostało naukowiec.
O, tylko ty zostałeś kogoś.
Ła, ła.
Ja w ogóle prawie wszystkich tu zabiłem, nie?
Au, au, au.
Dobra.
Ale tylko on został, wiesz.
Au.
<laughs> Ja nie wierzę, trudno będzie.
Dobrze, że był ten event, bo ja nienawidzę być komputerem w sumie.
Ja też.
Gdzie on? A, tu.
To jest jeden z najgorszych S C P.
Dobra, zabiłem.
Jest, zabiłem go.
Uuu.
Tak.
Event w betoniarce.
Zaj- zarąbisty event był, nie?
Świetne, no.
Też powodzonka.
Ej, dobra, powodzenia.
Nie.
Raz.
Nie ma pistoletu najgorzej. Karta. Jest to cokolwiek? Nie ma tutaj, tutaj coś powinno być? Dobra, nie ma. E, chwila, czy mogę uciec? Mogę uciec. Dobra, tylko czy ja chcę już uciekać? Chyba nie chcę już uciekać. Dobra, nie chcę. Najwyżej wiem, że tutaj będzie. Okej, zostałem sam. Czemu nie mogę odpalić? O, odpaliłem. O, karta druga. Dobra, ktoś tu jest? Nie, bo mi się wydawało, że ktoś chciał otworzyć. Mam nadzieję, że nie ma łazarza, bo tak to będzie średnio. Tylko wystarczy. Co? Kto już... Co? Trochę takie dziwne, ale okej. Dobra, ktoś tu idzie. Dobra, ktoś tu próbuje otworzyć. Dobra, ktoś tu jest przed tym. To to może być otworzyć? Czy ja chcę otworzyć? Może kogoś nie wie, że ja tu jestem. Dobra, tuż naprzeciw jest Heavy. Kto to tam może być? O, siema. Nie, dobra, ja chcę zombie, ja chcę zombie, zombie, zombie. Zombie niech mnie uderzy, zombie. Dobra, i najgorzej. Dobra. Dobra, tutaj nie, dobra, tutaj. Muszę to jakoś sprawdzić. Nie, dobra. Ja sobie tu chwilę poczekam, wezmę granat. Dobra, sobie poczekam. Dobra, próbuję tu. Tutaj próbuję. Niech to znowu! Ja nie wierzę, ale nie fart. <gasps> Jest! Siema!
O, cześć.
Dwie szczurki, fajnie. Dobra, chyba mnie było słychać normalnie, jak mówiłem.
Ej, pytań, czy mnie słuchać jak mówię normalnie?
A to nie twój prawdziwy głos?
Ale nie, czy ten. Ej, jak gadam jako jaszczur. O, mam tutaj.
O, o, dupak, dupak, dupak.
Tutaj. Siema.
Dwóch.
Dobra, zabij, że ktoś jest.
O. Dawaj wejdź do niej, zobaczymy, co się stanie.
Okej. Tylko żebym nie zginął.
Jest very fine, więc nie powinieneś.
O, po prostu teleportowało mnie.
Aha, X D. To teraz ty mnie dawaj.
Okej.
No fajnie, czekaj. Albo nie, czekaj.
A!
Aha. Bo chciałem na jeden jeden, to podobno będę tobą, nie? Że będę osiem dziewięć.
Może. Ej, ty zamykałeś te drzwi?
Tak.
Okej.
No dawaj.
Nie, dalej jesteś taki sam.
A, nie, nic się, nic się stało. No okej, to chodźmy.
Ja nie wiem, no i teraz głupie to. Bo była ciągle jakaś muzyka.
W końcu, Boże. To jest gate B.
Okej. Okej. Dobra, ile jest? Trzech do zjedzenia.
O, tu jest chyba. Albo to był admin. Nie wiem, bo to nie... nie to... Co?
A! A!
O, tu jest, ej, na to spójrz.
Już
Są tu.
A, no są.
zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go za to.
To chodź tutaj, czekamy. Tutaj czekamy, chodź, żeby nas nie widzieli, nie?
Ej, ja nie wiedziałem, że tak można patrzeć.
No można, można, dziwne. Nie? No to czekam, aż wyjdą, nie?
No. Śmieszne to.
No, chodź. Czekaj.
O cześć, pomóżcie mi go zabić, nie gryź!
Kurde!
Ja jestem, czekaj.
Au, boli.
Dobra, ej, poczekaj, aż otworzą.
Czekaj, no, no, wychodzi. Zjedz go.
Dobra, ja tu biegnę. O, je, M T F-y.
O, jest jeszcze M T F.
Ucie-
Dobra, czekaj chwila, Z W.
Ej, uciekaj, uciekaj! Za dużo ich tu.
E, Daj mi chwilę, nie bo zaraz przyjdę.
Dobra, oni tam są. Że dwadzieścia pięć minut mój filmik dobije. Uuu.
Yo!
Sojusz nie
S C P!
Wygrałem jako S C P. Dobra, zabici. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Narka i cześć.